Dobra, ja <clears throat> już streama odpaliłem, już streama odpaliłem.
Ratek, to
Dobra, zobaczymy, czy on się odpali na YouTubie w ogóle.
Ratek, wiem, tym osobie
Bo ja czasami mam te.
robią cyrycymcy przy komputerze. Dzisiaj się opaszyłem herbatą. Się tak wielki bąbel zrobił i teraz mi wybuchł. I cały monitor normalny jest w tym czymś. Tym śliskim czymś. O kurde.
Okej, nie wiem, czy mi się stream w końcu odpalił, czy mi się nie odpalił, bo nie chce mi się w ogóle włączyć interfejs do streama, ja pierdzielę.
Ej, to wyszło. O kurwa. Ale ujebany monitor.
No ja sobie nie zagram, bo niestety internetu aż takiego dobrego nie mam tutaj.
To
Ale mogę sprawdzić, czy live jest.
Ja już sobie sprawdzę na telefonie, czy działa. O, jest coś. Uwaga.
Jest,
Sprawdzę na telefonie. Dobra, mam, dobra. Na telefonie sobie, na telefonie czat będę miał, to wygodnie w sumie tak.
jest live.
Dobra.
Ciekawe, czy monitor mi wybuchnie, jak mi je wotą. Jak myślisz, Radojones, wybuchnie mi monitor, jak mi je wotą?
No.
Teraz, jak jest skończony?
Dlaczego mam X-em nie robić live'a? Jak mi się chce robić live'a, no po co?
No to rób. Twoja wola, twoje życie. Twój life. On może nie oglądać. A jak chce oglądać, to może powtórkę.
Mm.
Kurde, cały monitor je pali. Przez głupią herbatę. W sumie nie, to przez głupie cety, to one muszli mnie.
Tak.
<clears throat>
Teraz poczuł 15 szklanek z gorącą herbatą. Nie no, w miarę czysto.
Nie mamy karty, nie mamy karty.
Ja wam nie dam niestety. Ale starałem się.
No ja próbowałem na telefonie expa wbijać, to coś mi się tam udawało. Na początku tak zrobiłem, że po prostu aresztowałem XM-a i Ghost Ridera, a później zrobiłem, a wczoraj zrobiłem tak, że po prostu obrabowałem,
No to wiesz, jak jesteś na granicy z Niemcami, nie masz internetu takiego polskiego.
ale mi ten Roblox tak mi laguje na telefonie, ja dosłownie mi wyłącza go, ja nawet jeździć samochodami nie mogę, musiałem na piechotę iść, żeby mi nie lagowało. Po co ci karta? Co za typ się pyta, po co ci karta? No kurde, może żeby mieć większy dostęp i mieć muzeum.
Mm.
Trochę się trzeba zastanawiać, trzeba mózg używać i się pytać, po co
Muzeum?
Muzeum?
komuś karta.
Bank.
Muzeum, chłopie, karta do muzeum.
Nie wiem, taką się musiałem z synem się muzeum. Po co? Nie mam przy sobie słuchawek na to. Dobra, czyszczę monitor.
Nie, nie znam go. Jakiś tam typek losowy. Dobra, na tego streama nie.